Witam. Gdzie jestem? No, jestem w sklepie z bronią Dash, bo zrobiłem tu już naprawdę parę ciekawych odcinków. A o czym będę opowiadał dzisiaj? Dzisiaj pistolet legendy. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba ta broń, którą obecnie będę prezentował, a jest to Colt dziewiętnaście jedenaście tysiąc dziewięćset jedenaście pana Browninga. Ech, John Moses Browning, urodzony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku w rodzinie Mormonów, był prawdziwym geniuszem. To ta, tacy geniusze wśród konstruktorów broni zdarzają się niezwykle rzadko. Takim geniuszem był pan Maxim, takim geniuszem był pan Mauser, pan Schmeisser. A, ale, ale mi się wydaje, że y, taką ilość broni, którą, takiej legendarnej, takiej niesamowitej, którą zaprojektował John Moses Browning, yy, on bije wszystkich, wszystkich na łeb. Zaprojektował niesamowity pistolet. Zas-, zaprojektował niesamowity karabin, ręczny karabin maszynowy. Zaprojektował ciężki karabin maszynowy i mnóstwo, mnóstwo niesamowitej broni. Jego ojciec był, był Jonathan, Jonathan Browning. Też był rusznikarzem i miał już pewne osiągnięcia w rewolwerach na przykład. Był mormonem, miał trzy żony i jedną z tych <laughs> trzech żon właśnie była matką Johna Mosesa Browninga, najsłynniejszego moim zdaniem konstruktora broni do tej pory na świecie. Nie wiem, no może Kałasznikow mógł się by z nim równać ewentualnie. Armia amerykańska wyruszyła na wojnę z Hiszpanią, posiadając rewolwery. Niezbyt się to sprawdziło. Za długo trzeba było ładować i za małą jakąś taką miało moc obalającą. Okazało się, że, że Hiszpanie też nie mieli dobrych broni krótkiej. Natomiast, yy, natomiast amerykańska armia stwierdziła, że nie, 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 potrzebny jest, yy, potrzebny jest pistolet, nie rewolwer, tylko pistolet z potężną mocą obalającą, żeby człowiek strzelił i było po przeciwniku. Rozpisano konkurs. Początkowo tak, w takiej, w takiej formie przejściowej w armii amerykańskiej funkcjonowały również rewolwery i pistolety. Pierwszym amerykańskim w zasadzie pistoletem samopowtarzalnym był Browning tysiąc dziewięćset, produkowany również w fabryce belgijskiej F N, czyli Fabrique Nationale. I tutaj jest bardzo ciekawa historia i tu się nawiążę do pistoletu, który będzie w kolejnej mojej prezentacji, czyli do polskiego Wisa, gdyż polski Wis ma bardzo dużo wspólnego z tą właśnie F N-ką pana Browninga. A tą historię o Wisie to ja jeszcze opowiem, bo jest równie niesamowita, a będę miał Wisa, tak, mam Browninga i będę miał do prezentacji Wisa. Prawdziwy cymesik, prawdziwy święty Graal wśród pistoletów. W Polsce Wis jest bronią yy, kultu religijnego. <laughs> Tak można powiedzieć. No dobrze. Yy, no i co? Zaprojektowany w tysiąc dziewięćset pistolet, yy, pistolet Browninga, wzór tysiąc dziewięćset, był dość dobry, ale troszkę za słaby. A armia amerykańska miała tam różnego rodzaju yy, do tego uwagi. A to lufa za krótka, a to bezpiecznik nie taki, a to śmo, a to tamto, a to sramto. Jak to armia, zawsze coś tam yy, wynajdzie. No, Browning poprawiał, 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 aż w efekcie stworzył broń idealną. Colt tysiąc dziewięćset jedenaście jest bronią idealną. To jest pistolet idealny. No to prawda. To jest ciężki kawał kloka. Ale zanim zacznę prezentację taką dokładniejszą tego pistoletu, yy, bezpieczeństwo ponad wszystko. Yy, to jest bardzo fajny przycisk do zrzutu magazynka. <laughs> Proszę zobaczyć. Yy, jak na moje palce, jak ktoś ma mniejszą rękę, to może mu to sprawiać kłopot. Na mnie tego kłopotu nie ma. Jak widzimy, magazynek jest pusty. Naciągam sobie kurek, a ten kurek to już były wymogi amerykańskiej kawalerii. Amerykańska kawaleria zażyczyła sobie kurek po to, żeby kawalerzysta mógł z jednej ręki oddawać strzały do czerwonoskórych czy tam do innych Meksykanów. I także bezpieczeństwo ponad wszystko. Ładujemy. Ależ to jest piękna broń. Produkowana od w zasadzie tysiąc dziewięćset jedenastego dwunastego roku aż do dzisiaj. Tutaj widzimy pewną izraelską modyfikację. O, proszę zobaczyć. Magazynek już dwurzędowy, także też tutaj już potrzeba jest dosyć sporej <laughs> ręki, żeby, żeby to objąć. Już moim zdaniem mniej wygodny może nawet. To zależy wszystko od, od ręki, jak kto ma. Ale ten izraelski za to, no, tak się różni wizualnie troszeczkę. Taki leciutki na spuście. A!
Taki leciutki na spuście, no i dwurzędowy, więc wchodzi więcej pestek do niego. Także cały czas produkowany z niewielkimi modyfikacjami, bo co to jest za modyfikacja zrobić yy, dwurzędowy magazynek w tu w rękojeści? No to, to nie jest aż tam, tam poprawić ergonomiczność jakoś. Yy, to jest pistolet działający na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Nic specjalnego niby. Tu jest takie zabezpieczenie jeszcze dodatkowo, że tylko przy odpowiednim chwycie można oddać z tego, z tego pistoletu strzał. O, proszę zobaczyć. Jak się go nie chwyci, strzału się nie odda. O. O. Widzimy? Nie mogę oddać strzału, natomiast tylko chwycę trochę i już jest strzał. Takie dodatkowe zabezpieczenie. Tutaj jest bezpiecznik. O, taki prosty. Prosty, a skuteczny bezpiecznik. O, bezpiecznik, który można obsłużyć jedną ręką, no trzeba mieć trochę, trochę wprawy i bezpiecznik obsługujemy właśnie kciukiem. Bezpieczna, bardzo fajna, poręczna. Armia między innymi z, yy, poprawiała na ten model A jeden, później z dziewięćset jedenastką Amerykanie poszli na pierwszą wojnę światową, spisywała się bardzo dobrze, ale oczywiście armia wyciągnęła dodatkowe wnioski, między innymi trochę zmienić kąt położenia rękojeści, jakieś tam drobne zabezpieczenia, jakieś tam drobnostki. Powstała wersja A jeden i ta wersja A jeden to jest w zasadzie już jest Colt. To już właśnie ten Colt. A dlaczego tu mówię o Johnie Mausesie Browningu, a pistolet nazywa się Colt? Firma Browninga, Browning założył firmę, kupił nawet maszyny jakieś takie specjalne, parowe pod koniec dziewiętnastego wieku. Była z, za biedna. Nie miała specjalnej mocy, nie miała specjalnej kasy, żeby tak już produkować większe serie broni. Na początku yy, Browning doszedł w porozumieniem z Winchesterem. Winchester jako pierwszy produkował jego, jego strzelbę, jego karabin taki. Później Colt wykupił zezwolenie w zasadzie, że wszystkie modele firmy Browning będą występować pod nazwą Colt. To się nie utrzymało do zbyt długo, bo już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy powstaje B A R, czyli ręczny karabin maszynowy, już on funkcjonuje nie jako Colt, tylko jako Browning. Co za broń, ale jedną ręką trochę ciężko. Ja może będę na strzelnicy, może będę z tego y, pistoletu strzelał, natomiast jedną ręką no jest to trochę, trochę skubany, wagę ma. Y, natomiast co? Natomiast dwóch, o, to już jest. A, idealnie. Y, tu jest takie piękne zabezpieczenie do chwytu, żeby kurek Ciebie nie zahaczał gdzieś o palec przy odbezpieczeniu. Łatwiej padały strzały jakieś takie niezapowiedziane, broń się sama zabezpieczała. To wszystko w modelu tysiąc dziewięćset jedenaście było. Później na tysiąc dziewięćset jedenaście A jeden poprawiono, to właśnie wyciągnięto wnioski z pierwszej wojny światowej. Broń kultowa, broń cudowna, spotykana we wszystkich grach, takich Medal of Honor, Call of Duty. To jak masz pistolet, to musisz mieć Colta. dziewięćset jedenaście. Rewelacyjny pistolet. Z pistoletów następny będzie Wis, bo już jestem na Wisa ugadany. Jak ja się z tego cieszę, to mała bańka, mała bańka, jak ja się cieszę, że będę miał naszego polskiego Wisa i będę mógł Wam zaprezentować tak samo jak tą kultową wynalazek pana Browninga. Colt tysiąc dziewięćset jedenaście.